Cześć, siemanko, z tej strony Wotamen 112, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z grą Slime Rancher. Rzecz jasna, kontynuujemy swoją przygodę z tą grą. Dzisiaj mamy zadanie nakarmić tego dużego różowego slime'a. No i to jest nasz główny cel w tym odcinku, więc może się najpierw prześpimy, później pójdziemy po jedzenie. Od razu zrobimy, jak tu już jesteśmy, pierwsze co to farmę, żeby karmić także te różowe slajmy. No i idziemy spać. Rzecz jasna, będzie jeszcze może że 2-3 odcinki z tej gry. Później zajmę się serią Dragon Age 2. Później może nagramy sobie jeszcze jeden odcinek z Wiki. Tego jeszcze nie wiem. No i może teraz nakarmimy tych grubasów. Jak ich nakarmimy? Proszę to oddać. O! Zbierzemy sobie diamenty i może sobie stworzymy... Kurna, wyrzuciłem diament. Może sobie stworzymy jeszcze jedną farmę, ale tego jeszcze nie wiem. Teraz sobie weźmiemy marchewki, rzecz jasna, i prześpimy się jeszcze, albo nie. Jednak się jeszcze nie prześpimy, bo jednak teraz zorientowałem się, że możemy maksymalnie 20 marchewek w jednym slocie zmieścić, więc pójdziemy po inne jedzenie, jakim jest pogofruty albo truskawki. O, są pogofruty. Zbierzemy sobie je. Już jednego zjadł. Uff. Chyba udało nam się tamtego zebrać. Pogofruta. O, kolejne są na drzewie. Rzecz jasna, niektóre już pospadały, jak widzę. No, jak wypali to gdzieś chwilę, moment, to nakarmienie tego dużego, grubego slajma. To może jeszcze poszukamy tabi slime'ów i zakończymy ten szybki odcinek.
Nagrałem coś na szybko, bo akurat się śpieszyłem na ten... Na... Jak to się nazywa? Na nowy odcinek i samu znaczy jaki nowy. Wczoraj w nocy nagrał, więc chciałem go strasznie obejrzeć. Ale nie miałem czasu wcześniej, więc teraz właśnie chciałem i sobie przypomniałem, że nic dzisiaj nie wrzuciłem i tak jakoś wyszło. No, chyba szybko zleci te karmienie tamtego grubasa, żeby nie wyzywać osób grubszych trochę. Znaczy puszystych. To pójdziemy nakarmić tego puszystego slajma. Sam nie jestem jakiś chudy, ale... No i oto on. O, tutaj też rosną pogofruty, jak widzę. I zaczynamy go karmić. Znaczy jak urośnie ten, to on później za chwilę, znaczy chyba tyle powinno starczyć mu i powinien pęknąć. Już widać, że się trzęsie, ale jeszcze nie starczyło nam. Może kurczakami go nakarmić? One i tak jedzą wszystko, więc co to dla niego? Czy kurczaki, co? Byle co, tylko żeby zjadł, czekać.
Widzę kurę i już ją zjedli. Cikadu. Rzecz jasna, cikadu nie można karmić żadnych slime'ów. Slimy ich nie jedzą, bo są za małe.
Dobra, trzy, no dwa heheny, kurczaki zwykłe i jeden pogofrut. Rzecz jasna to sobie wywalimy. I ostatni, czy będzie tyle? A jeszcze, ale widać, coraz bardziej się trzęsie. Jeszcze jeden. Chyba. Albo z dwa. Maksymalnie. Jak widać, kilka już się połączyło. Slime'ów dużo. Więc za chwilę może zło powstać. A jak powstanie tamto, to będzie trochę słabo, bo nie mogę jeszcze zbierać wody. Znaczy mogę je łapać i wrzucać do wody, ale to trochę jest za bardzo... Za długo by się zeszło, jakby było ich za dużo. No dobra, tabi slime'a sobie weźmiemy. O, jest nasz kogut, Rostro.
No i połączymy sobie tabi slime'a razem z niebieskim slime'em. Znaczy, jak dla mnie najlepiej połączać wszystkie slimy z niebieskimi, bo najłatwiej jest znaleźć rzodkiewkę właśnie i jak zasadzi się dużo farm rzodkiewek,
to już z głowy, bo dają podwójnie diamentów. Niebieskie, no, trochę tanie są, ale jakoś tam się opłaca je brać. No i Dobra, nakarmiony. I jak widać, on wybuchł, pozostawiając tam kilka skrzynek.
O właśnie, o właśnie. Już mamy te rzodkiewki. Wyrzucimy sobie rostro, bo nam na razie nie jest potrzebny. No i ciach. No i kolejny rostro, ale też na razie. I oto jeden z kluczy do otwarcia wrot, które odblokowują nam nową lokalizację na mapie. Tych dużych slime'ów jest od groma, znaczy się chyba tam właśnie był jeszcze jeden. Poza tym odblokujemy sobie może, nie wiem, którą lokalizację.
Ale to za chwilę. Najpierw idziemy połączyć tabi slimy oraz niebieskie ze sobą i dopiero weźmiemy ten. Pójdziemy odblokować lokalizację. Rzecz jasna, jak nie zdążymy wszystkiego zrobić, to wrzucę drugi odcinek zaraz po tym, co właśnie teraz nagrywam. Jeśli bym nie zdążył, rzecz jasna. Tabi... Aha, nie mamy na klatkę, ale mamy dużo różowych kryształów. No, będzie na jedną klatkę dla nich.
Dobra.
I dobra, to jest gitara. I trzeba teraz zrobić farmę. Ale na farmę nas jeszcze nie będzie stać. No to pójdziemy spać. Ten jeden dzień, no wcześniej jest, ale pójdziemy, żeby nam farma od nowa odrosła. Zbierzemy sobie wszystko i nakarmimy tamtych. Jak nakarmimy, to zbierzemy diamenty i kupimy nową farmę. O kurna, zapomniałem o nim, że muszę go połączyć, bo jeśli nie połączy się go, to on je same mięso, a jak je same mięso, to jest trochę słabo. Oddajcie to.
Oddaj to. Niebieskiego.
Dziękuję.
Aha, wyskoczył z klatki. Dobra, łap. Dobra. I teraz damy ci tego. Aha, dobra, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. W ogóle to, jak zauważyłem, trochę to zepsułem, bo jak teraz niebieski by chciał wyskoczyć,
A na pewno wyskoczy za chwilę. To będzie słabo, bo jak zje różowego, to skończy się na tym, że będę miał problem. Więc musimy jeszcze zebrać szybko diamenty.
I kupić szybko powiększenie dla niebieskiego. Znaczy tabi połączonego z niebieskim. Bo jeśli się połączy z różowym, to już mam po jednym slajmie. Bym mógł tak powiedzieć.
Aha. Jeszcze trochę nam brakuje.
Ale jak to teraz zrobić, żeby nie brakło? Po prostu nakarmię go tym. A jak go nakarmiłem tym, to daje mi dwa. I mam tabi plorty z tabich. No i one chodzą, no, o jednego centa więcej niż te niebieskie. No i powiększymy niebieskiemu. Wiem, że tamtych jest więcej i im powinno powiększyć, ale na tym bardziej mi trochę zależy. No to pójdziemy sobie otworzyć nową lokalizację. I tym krótkim akcentem zakończymy.
A i może zbierzemy od razu po drodze marchewki już. Witam w następnym, znaczy po przerwie, bo mnie program wywaliło i musiałem, jak to powiedzieć, otworzyć go ponownie. Rzecz jasna, za chwilę sobie pójdziemy i otworzymy nową lokalizację.
No i tam akurat zakończymy. Rzecz jasna, jak słychać, mam katar. W końcu jesień już nadeszła. O, tam jest ten stary hen-hen. Tu jest kolejny duży tabi slime. Go tylko kurczakami, rostro i innymi takimi można karmić. O, są nasze truskawki. Żeby nie umieć powiedzieć truskawki, tylko ja tak potrafię. Wada wymowy, kurna, stuprocentowa.
No i jesteśmy. No i wrota się otwierają. Pokażę wam tylko tutaj, jak to wyglądało tutaj. Takie schodki. A tutaj wskoczymy dopiero w następnym odcinku. Żegnam was bardzo serdecznie. Polecam subować oraz lajkować. Siemanko.